Witam Was serdecznie. Dzisiaj poruszymy taki temat początkujący na siłowni. Ja określam osoby, które dopiero co zapisały się na siłownię i chodzą 7 razy w tygodniu przez miesiąc, dwa, myśląc, że tak jest dobrze. Znaczy oni w swoim zamyśle myślą pewnie w jakiś sposób dobrze, ale ja to nazywam taką jakby skazą początkującego, pułapką początkującego. U mnie na siłowni widzę takie osoby, można już powiedzieć nawet niektórych widziałem, którzy wpadli w ten amok taki, w tą pułapkę początkującego i byli na siłowni codziennie. Codziennie trening, całe życie jedli jakoś tam zwyczajnie, po prostu nie przykładając uwagi do diety. Nagle dieta jest ostra, dieta jest wymagająca, obcięcie kalorii, trening codziennie, cardio długotrwałe codziennie. I ja jak widzę taką osobę, to wiem, że to długo nie potrwa. Niektóre osoby już mi się zgubiły na siłowni, już wiem, że przepaliły się. Jedną podsłuchałem przypadkowo, która mówiła, że już, że się tak wyrażę, żyga tą dietą i tymi treningami. No i jeszcze mam takie osoby, które widzę, że wchodziły z uśmiechem na siłownię, a zaczynają po prostu chyba przychodzić siłą woli, bo ja tam radości w treningu nie widzę, a bardziej cierpienie i jakieś tam wymagania od siebie. Posłuchajcie, to jest taka pułapka początkującego. To jest coś takiego, jak ktoś uwierzy na giełdzie, że postawił pieniądze na jakąś spółkę i ona poszła do góry i mówi nagle, wow, ale znam się na giełdzie. No i to jest taki fart początkującego, a potem już są spadki, straty, bo komuś się tak wydawało, że jest super. I tak w wielu dziedzinach jest ten fart taki początkującego. Tu jest skaza, pułapka początkującego na siłowni. Pamiętajcie o jednym. Nie chodziliście na siłownię w ogóle, to nie chodźcie 7 razy w tygodniu nagle. Nie mieliście diety, to nie stosujcie katorżniczej diety redukcyjnej, takiej, że naprawdę ciężko by było wytrzymać komuś, kto już jest doświadczony. Zacznijcie spokojnie, macie czas. Potraktujcie siłownię, zadbanie o siebie, zadbanie o formę jako proces długoterminowy. Skoro przez 30-40 lat miałeś gdzieś siłownię, no powiedzmy 30, bo tam od 18 roku życia, to daj sobie czas teraz na zrobienie formy. Nie chciej jej zrobić w tydzień. Nie da się zrobić formy w tydzień, w miesiąc, w 4 miesiące. Coś tam zrobisz, ale nie spodziewaj się nie wiadomo czego. Zacznij spokojnie, powoli. Ćwicz sobie 3 razy w tygodniu. Po dłuższym czasie, jak uznasz, że już jest ten moment, to można przyjść na 4 razy w tygodniu. Ale 3 razy w tygodniu dla osoby, która pracuje, która ma rodzinę, która robi to tylko dla siebie, dla zdrowia, dla formy, 3 razy w tygodniu wystarczy, jest ok. 4-5 można już trenować, ale tu już musi być naprawdę forma taka, te fundamenty zrobione, no już potem suplementacja, odżywki, witaminy i tak dalej, to już musi być przy takiej ilości treningów w tygodniu, ale 3 razy jest super. Nie chodźcie po 6 razy w tygodniu, po 5, jeżeli się dopiero co zapisałeś. Nie podglądaj innych, którzy ćwiczą codziennie, którzy są doświadczeni. Wzoruj się na nich, motywuj się nimi, ale nie chodź tak jak oni 5-6 razy, bo to są ludzie, którzy chodzą lata na siłownię. Mają przygotowane organizmy, ciała, do diety są przyzwyczajeni i nawet nie widzą nic innego oprócz tej diety, którą jedzą, bo doszli już do tego momentu, że mogą sobie pozwolić na to, żeby sobie robić trudniejsze diety. Ty, dla twojego organizmu, jeżeli dopiero zacząłeś, wielkim wyzwaniem jest to, że w ogóle chodzisz na tą siłownię, że coś trenujesz, że robisz jakieś cardio, że zmieniłeś nawyki żywieniowe. To już jest plus. Jak nie trenowałeś, a nagle trenujesz 3 razy w tygodniu, to już jest takie obciążenie dla twojego układu nerwowego. Nie róbcie wszystkiego na pałę, na już. Co nagle to po diable, już to tłumaczyłem kiedyś. Musicie mieć czas na zrobienie formy. Musicie być wytrwali. Musicie być cierpliwi przede wszystkim. Bo ja potem takie coś widzę, że jesteście wypaleni, że nie sprawia wam to przyjemności, że przychodzicie, bo wam już jest głupio przed samym sobą, przed znajomymi, przed kimś na siłowni, że nagle cię nie ma. Nie wzorujcie się na tych, którzy chodzą lata. Widziałem osoby, które trenowały niecały miesiąc, a zaczęły dźwigać ciężary, robić super serie, super sety, mega serie, serie łączone, bo ktoś obok tam takie coś robił, jeszcze ten ktoś zamiast powiedzieć mu nie rób tego, bo ty jesteś początkujący, to jeszcze go nakręcał, zrzucał mu ciężary, robił mu dropsety. Nie. Wy nie, jak jesteś początkujący, żadnych dropsetów, żadnych supersetów. Kupcie sobie książkę Joe Weidera, Zasady Weidera i tam zobaczycie, jakie są zasady dla początkujących, dla średnio zaawansowanych i dla zaawansowanych. To jest podstawa, przeczytać tą książkę, Zasady Joe Weidera i tym się sugerujcie. Powolutku wszystko. Nie na pałę. Wykonywać ćwiczenia podstawowe. Po co wam te linki, po co wam te gumy, te krzyżowanie linek? Jak ty się dopiero zapisałeś na siłownię, to ty masz wyciskać na siłowni, robić rozpiętki, jakieś wiosłowanie, jakieś przyciąganie. Po co ci te krzyżowanie linek? Co ty chcesz ukształtować na tej klatce piersiowej, tym krzyżowaniem linek, jak ty nie masz klatki piersiowej?
Po co robicie biceps na wyciągu z dropsetami na przykład? Po co ci ten dropset? Żeby spompować biceps? Jaki biceps? Żeby spompować biceps, najpierw ten biceps musi być. Wy, jako początkujący, którzy nigdy nie ćwiczyliście, ja to tak zawsze mawiałem, macie dopiero miejsce na mięśnie. Miejsce na biceps. Ty ćwiczysz miejsce na biceps. Jak wytworzysz to miejsce na biceps, ten początek bicepsu i on będzie rosnął i będziesz nabierał siły i masy, to wtedy dla podkręcenia jakiegoś tam treningu, to wtedy można stosować. Ale po co ci dropset? Po co ci mega serię? Jak dla twojego organizmu to, że ty zrobiłeś 4 czy 3 serie wyciskania, to już jest coś wielkiego. Po co ten dropset? W jakim ty celu to robisz, jak ty jesteś nieprzygotowany nawet do zwykłego wyciskania? Nauczcie się techniki. Źle wyciskacie, źle wiosłujecie, robicie dużo błędów na siłowni początkujący, a łapiecie się za metody dla zaawansowanych. Nie. Musicie od podstaw zacząć. Uczyłeś się w szkole najpierw czytać, żeby potem skleić jakiś wyraz, a potem zdanie. Nie uczyłeś się pisać zdań, nie znając literek, prawda? Dlaczego na siłowni wszyscy podchodzą w ten sposób? Jak idziesz na prawo jazdy, to nie zaczynasz od jazd, a potem się uczysz znaków, prawda? Jak jedziesz uczyć się na nartach jeździć, to czego się uczysz? Na mniejszej górce, powolutku, a nie zjeżdżasz, wchodzisz na najwyższą górę stromą i zjeżdżasz super gigantem. No nie. Zauważyłem, że siłownia to jest takie jedyne miejsce, gdzie ludzie wchodzą od kopa, na ostro, na już, z grubej rury. Już porównywałem to kiedyś wam do jazdy Ferrari. Nie masz prawa jazdy, a wsiadasz do Ferrari. Nie masz doświadczenia, nigdy nie chodziłeś po nawet górce na osiedlu, a wchodzisz na Himalaje. I o tym mówię. Macie cierpliwość do nauki w szkole, macie cierpliwość do nauki jazdy na nartach, macie cierpliwość do prawa jazdy, do nauki angielskiego. Wszędzie jest cierpliwość, która zabiera miesiące, lata. A na siłowni chcielibyście zrobić formę w tydzień. Nie da się. Tu tak samo jak z angielskim i z innymi rzeczami, musisz poświęcić na to czas. A co nagle to po diable i większość osób się zniechęca, bo chciałaby szybko zrobić formę, wchodzi na ostre treningi, na ostrą dietę, zniechęca się i po jakimś czasie przestaje chodzić na siłownię. Pamiętajcie, wszystko musi być z głową. Musisz przejść etap początkującego, etap średnio zaawansowanego i etap zaawansowanego. Przejdź te wszystkie etapy. Przejdź powolutku. Wpisz sobie trening w swój tygodniowy plan swojego życia. I nie oczekuj rezultatów po miesiącu. Rób sobie powolutku tą formę, kroczek po kroczku, cegiełka po cegiełce.
I tak będziesz ćwiczył całe życie, do końca życia. Będzie to twoja pasja, będzie to twój <clears throat> dodatek do życia, będzie to jakaś odskocznia od życia, ale zrobisz to na pewno z głową, mądrze i nie przepalisz się. A jak będziecie wchodzić z grubej rury, 10 odżywek w torbie, super serie, ostra dieta, ale brak techniki, to zbrzydnie wam to wszystko. Zbrzydnie. Musicie być cierpliwi. Musicie sobie to powoli. I polecam jeszcze raz książkę Joe Weidera, Zasady treningowe Weidera. <clears throat> Tam przekonacie się, jak krok po kroku robić formę, przechodzić te etapy. Jak uczysz się angielskiego, to nie zaczynasz od rozmowy z Anglikiem, tylko uczysz się słówek, prawda? I długo ci to zabiera czasu. Uczysz się słówek, potem zdania, potem czasy, potem gdzieś próbujesz z kimś po angielsku rozmawiać. Na siłowni też musi być na wszystko czas. Dajcie mi znać, co o tym myślicie, jakie wasze spostrzeżenia. Pamiętajcie, że trzeba być cierpliwym, bo cierpliwość to najmocniejszy steryd. Trzymajcie się, pozdrawiam. Dzięki za subskrypcję, za lajki i za komentarze. Super sprawa. Sorki, że się tak mniej udzielam ostatnio, ale mam dużo obowiązków w pracy, dużo pracy, obowiązków z córką i ostro trenuję, żeby tą formę zrobić i swój cel osiągnąć, czyli wystartować w zawodach <clears throat> takich normalnych, kulturystycznych, nie dla naturali, bo ja nigdy nie będę już naturalem, bo wcześniej już nim nie byłem. Ale mam taki cel, żeby kiedyś wystartować jeszcze raz przynajmniej w zawodach, ale wystartować w normalnych zawodach, ale ja już jestem od 3 lat naturalem, powiedzmy, i chcę udowodnić wszystkim, że można wystartować w zawodach, stosując tylko suplementy i nawet powalczyć o jakieś fajne miejsce. Ale czy mi się to uda, zobaczymy. Siła rośnie, kupiłem sobie dobrą kreatynę za duże pieniądze, ale widzę, że siła mi idzie. Jestem cierpliwy przede wszystkim i trzymajcie kciuki, abym pokazał, że naturalnie można też startować w zawodach. Nie trzeba nawet potem się, nie wiem, przejmować, że jakieś tam miejsce słabsze. Oczywiście jak chcesz być zawodowcem, no to musisz się wpisać w ten cały protokół zawodowca i niestety tam naturalnie to się nie da. Ale tak dla siebie, jak chcesz jakieś zawody, tak ja wystartować, żeby tak po prostu dla siebie to zrobić, a już nie dla wielkiego mistrzostwa, to chcę Wam udowodnić i sobie też, że ćwicząc naturalnie można wystartować w zawodach ze wszystkimi, z tymi przede wszystkim też, którzy używają środków i niektórych z nich może pokonać właśnie ciężką pracą i cierpliwością oraz ambicją. Trzymajcie się i walczymy o formę dalej.